Tutaj widzimy sobie króliczki, tak. A tu są bobry. No, tu śpią, Lila.
A mogę podtrzymać?
A po co by mi zrzucić telefon, Lila?
Nie zrzucę.
Ale jak zrzucisz, to po twoim kieszonkowym będzie. Tu są kukury. Tu są krzoki. Tu jest góra błota. A tu są kaczki, gęsi znaczy jakieś. Gęsi z kurami. Tak. A tu się schował osioł.
Nie wiem, czy nie idzie go, nie chce wyjść jakiś osioł.
Jakiś niewydarzony. Osioł się schował, ale z niego osioł faktycznie.
Nie widać go, z osioł, ani go nie widać, nie idzie zrobić. Nie widać osła, uparł się, nie chce. Patrz jaki ten.
No gdzie ten osioł?
No siedzi, on jest schowany jak Kaczyński, a i tak o wszystkim decyduje.
Nie, nie tego.
Tata?
Widziałeś, jak przy mnie stoi?
Co?
Dostał marchewkę?
No.
No co? No konik jest, przecież to pogłaskaj.
Popatrz. Nie idź, bo cię może ugryźć w nos. O, będzie myślał, że to marchewka, a nie idź. <laughs> Nie idź, nie ryzykuj. Nie, nie ryzykuj.
I trzej królowie. I koń.